Centralny Port Komunikacyjny. Jedyny port lotniczy, gdzie lądują tylko premie.
Przepraszam, czy tu jest budowa C P K?
Ta, co?
Bardzo dobrze.
No ale tu się nic nie buduje.
No jeszcze lepiej. My tu będziemy kręcić lalkę. Pani pozwoli, że się przedstawię. Wokulski, a właściwie Dorociński.
Sklepowa. A to tu będziecie kręcić?
No wielki teren jest gdzie grać. Wokulski będzie spacerował, wspominając swoje dawne miłości. Na każdym miejscu i o każdej dobie. Gdziem z tobą płakał, gdziem z tobą bawił.
Ładne, ładne. Y, to co? Może kawy?
Bardzo proszę.
Zaraz, zaraz. A co tu się dzieje?
A pan to kto?
Wokulski.
On jest Wokulski.
Szuchar, my tu kręcimy lalkę.
My tu kręcimy lalkę. Wokulski zabiera Łęcką na konie.
A my byliśmy pierwsi.
My byliśmy pierwsi.
Pojedynek, łachudro.
Pojedynek.
Wynoś się stąd, ja tu ja tu jestem.
Nie, a, nie, my tu będziemy pierwsi. Nie, ja jestem
Ale stop, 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 cisza na planie.
A pan to kto?
Bogumił Niechcic, kręcimy noce i dnie.
Nie chcic? I ja go nie gram?
Ani ja?
Zdejmuj ten kostium, łachudro!
Tak jest.
Chyba
Zdejmuj.
Zdejmuj! Nie, my, my będziemy, nie będzie żadnego filmu.
Weź to zdejmuj, my to gramy, my będziemy grać. Ludzie, przestańcie! Bez przerwy wchodzicie nam w kadr. Kręcimy zaćmienie słońca, a tu się ktoś szarpie.
To jest jego wina i jego wina. I to jest wasza wina.
No a nie, ja my
Ale
I to jest cały czas wasza wina.
tu kręcimy lalkę, ja się nie
przestańcie! Cisza! Cisza! Boże, tu było tak cicho i spokojnie. Dopóki ktoś nie wymyślił tego cholernego C P K. No zwariować można! To się normalnie jakieś pole bitwy zrobiło.
I żebyś, kobieto, wiedziała. Można kawę, bo akurat mam przerwę?
My tu mamy lalkę!
My tu mamy noc i nie!
Ja
A, nie!
Ja!
Nie!
Ja!